M K BAKO Systemy Kominowe. Firma z piętnastoletnią tradycją i doświadczeniem zaprasza na dwudzieste targi budownictwa i wyposażenia wnętrz. Jesteśmy w hali D na stoisku numer trzydzieści pięć. Można zapoznać się z naszą ofertą oraz uzyskać poradę w sprawie systemów kominowych i wentylacyjnych. Oprócz tego proponujemy wyroby ze stali nierdzewnej, balustrady, poręcze i akcesoria pomocnicze dla osób niepełnosprawnych. Na co dzień jesteśmy w naszej siedzibie w Zielonej Górze przy ulicy Lotników szesnaście. Od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do szesnastej. Zapraszamy również na naszą stronę internetową w w w kropka m k bako myślnik kominy kropka p l.